Rumunia dwa tysiące trzynaście. Delta Dunaju. Tulcza to brama do delty Dunaju. Za trzydzieści lei w administracji rezerwatu kupujemy zezwolenie na pobyt w delcie. Jego brak jest ponoć karany wysokim mandatem. Płyniemy promem przez Dunaj, aby dotrzeć nad rozlewiska. Delta Dunaju kojarzyła się nam z płaskim terenem. Jakież więc było nasze zdziwienie, kiedy zobaczyliśmy dookoła piękne, rozległe górki i ogromne pola pełne słoneczników. Drogami, po których jeżdżą tylko furmanki, próbujemy dotrzeć do samego serca tego pięknego regionu. Okazuje się, że rozlewiska to królestwo pasterzy, ich owiec i kóz. I tylko oni mogą nam wskazać dobrą drogę.
Aha, w lewo. W lewo. Rozlewiska Dunaju, tak?
Tak. Zrobiliśmy rekonesans. Jutro, po uzupełnieniu zapasów wody i żywności, chcemy tutaj powrócić. Ale nie przeczuwamy, że jeszcze dzisiaj nas spotka przygoda.
Oj, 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 tu nie wyjedziemy, Maciuś, koniec, nie, nie chodź, nie idź.
Zobaczymy coś, no co nie?
No nie idź, nie idź, bo siądziesz w dziurze, Maciuś.
Ania. Tu jest dobrze.
Maciuś, nie idź, proszę cię, bo jak...
Idź tam nakręcać jak chcesz, a...
Nie! Nie chcę, żebyś tu jechał.
No ale mamy tak szeroko, że nie, nie wpadniemy.
Ja wysiadam, a Maciuś jedzie dalej. O Boże!
Niestety, nie było szeroko. Było wąsko i bardzo głęboko. A Maciuś pewnie powie, nic się nie stało.
No, nic takiego się nie stało, Ania.
Może i nic się nie stało, ale jesteśmy sami. Do najbliższych zabudowań daleko. Po takich drogach jak ta, rozmywanych przez kolejne deszcze. Dla Maciusia najważniejsze jest teraz odkręcenie chlapacza, aby się nie urwał. I przystępuję do akcji. Dobrze jest mieć fachowy sprzęt.
No, jeszcze troszkę.
Wiesz co? Tutaj bym musiał też coś położyć. Potem tylne koło tu zaraz wpadnie. Przednie koło w tą dziurę tu wpadnie.
Ty jesteś?
A wlazłem sobie jak do kanału. Tu można sprawdzić teraz, czy podwozie w porządku, bo mam bardzo super. Wiesz?
Ziemia ciągle osuwa się pod kołami. Wydostając się z jednej dziury, zaraz wjeżdżamy w drugą.
Ale nie popsułem sobie.
Fajnie, iż dopisuje ci humor. Nadal niebezpiecznie jesteśmy pochyleni na bok.
Pomału wydostajemy się krótkimi odcinkami, za każdym razem na szerokość trapy.
Ześlizgniesz się. Żeby ześlizgasz się, ześlizgujesz się tyłem. Tak, tylnym kołem. Siadasz, siadasz. Tylnym kołem zapadasz się.
Akcja trwa już dwie godziny, ale nadal trudno wyjść z tych głębokich, wymytych przez wodę i zapadających się wyrw. Ruchy, Maciuś, ruchy, bo na kolację nie zdążysz. I tak, trapa po trapie, deska po desce, dzięki sprawności i pomysłowości Maciusia, autko jest już bezpieczne.
Gratuluję ci przygody. Z tobą.
Z tobą nie da się nudzić.
Ale, ale yy, ze zwycięskim wyjściem z niej.
Maciuś. Łapka, łapka.
Łapka, łapka. No. Było tu kawałek dziury. Było, było tu kawałek dziury, a nie.
Patrz, jak masz daleko narzędzia, miałeś przy samochodzie. Ale na drugi raz mnie słuchaj, dobra?
Ania, to jest przygoda. To jest wkalkulowane w jazdę w takim terenie.
Maciuś.
Jak, jak ja bym tego nie miał wkalkulowane w jazdę w terenie, to ja bym takiej dechy ze sobą nie miał.
Maciuś.
Sama ta decha waży pięćdziesiąt kilo.
No.
Ale jest mocna.
Nie pękła.
Nie.
To co? Dzisiaj się chyba musisz koniaka napić po tej przygodzie.
Wiesz co, na razie to bym się będę pił piwo.
Niezły rozpiździaj. Czy ci dać szklankę?
Tak. Timo... Timisoara. Timisoara. Tim...
Po robocie należy ci się litr piwa. To jest litrowe?
Po takiej robocie dwulitrowe. To jest dwulitrowe.
To widzisz, wiedziałam, co kupić.
Teraz mojemu y, najzacniejszemu i najpomocniejszemu pomocnikowi w trudnej niedoli.
Którą sam wybrałem.
To niedolę taką sobie wybrałem sam.
A mogłam, mogłem słuchać swojej żony.
A tak to mnie pszczoła ugryzła.
Patrz, jak to jest kurwa głęboko, na człowieka, a auta dopiero.
Wracasz jak pan dyrektor z, z pracy.
Kochanie, troszeczkę nam na zebraniu zeszło i wracam później. Ale lewarek kupiłem.
No. No, wybaczam ci.
Nigdy nie wiadomo, co człowieka czeka za zakrętem. <laughs> Warto zawsze zaryzykować. <laughs> I czy kochasz mnie? Dunaj jest piękny, Dunaj szeroki. Dunaju, powiedz mi, czy kochasz mnie? Ładnie?
Dzisiaj szczęśliwe zakończenie dnia. Jutro z pewnością następna przygoda.